Hello, hello, z tej strony Martina i witam wszystkich serdecznie w finale Champions League. P S G będzie podejmował Real Madryt. Jest to finał, który rozgrywa się w Wembley. Finał Ligi Mistrzów, oczywiście w P S A trzynaście, jakbyście nie wiedzieli. <clears throat> No może zacznijmy. Jak gram Realem Madryt, przeszłem już właśnie całe... Tutaj nie, ja wam chwilę pokażę. To było chyba tutaj, Tournament Info, tak. Proszę bardzo, od fazy grupowej. W fazie grupowej osiągnąłem czternaście punktów. Dalej były pierwsze, drugie, trzecie zmagania, półfinał, jedna ósma finał i tak dalej, i tak dalej. Gdzie właśnie mamy, to jest mój zespół, powinien być tutaj, tu gdzieś jest. Wygraliśmy pięć zero z Lille w, dwu, w dwumeczu. Dalej było podejmowane Galatasaray, gdzie wygraliśmy jeden zero, lekko, bo lekko. I półfinał był Benfica kontra Real Madryt. Wygrałem trzy dwa. Paris Saint-Germain wygrał z Walencją. I teraz jest finał, wielki finał. Także przejdźmy do finału. <clears throat> Ustawię sobie, yy, ustawię sobie gameplay, czyli coś tam poustawiam sobie, żeby było lepiej. W jedyneczce zmienimy sobie taktykę na coś jak cztery trzy trzy. Ja lubię, nie z kontry, ino all out, all out attack. Okej, tak. W dwójeczce również sobie zmienimy taktykę, ale tym razem zmienimy sobie na trzy trzy dwa trzy dwa bodajże była. trzy dwa trzy dwa jest, trzy dwa trzy dwa. Dobrze, w trójeczce sobie zmienimy. E, nie, zostawimy, zostawimy cztery dwa dwa, a, a właściwie włączymy, a tutaj zrobimy coś takiego fajnego. E, super defensywnie zagramy. To jak będziemy już wygrywać, także, także i będziemy grać na długie piłeczki. O właśnie. Asystent. E, chciałbym, żeby wcześniej robił zmiany. E, tutaj preferencje super ofensywne i strategia coś takiego. Tak, tak, weźmiemy sobie to. I trochę tego Ramosa, aha, musimy zaznaczyć Ramosa. Do tych wyjść. Nie, ja nie chciałbym Marcelo. Marcelo jest dobry w wyjściach, ale no to nie zaznaczę. Chyba.
A to jednego z obrońców, więc zrobimy Ramosa. Ramos dobrze gra. Ok, możemy to zostawić sobie, już wszystko jest jak najlepiej. Dalej nie trzeba. No i przejdźmy do gry. Zobaczmy, jak to wszystko wygląda. Będą zawodnicy wchodzić na stadium. Gramy w Wembley Stadium. I za chwilkę opowiem co nieco na temat tej gry.
The biggest day of the European footballing calendar. It is, of course, the UEFA Champions League final.
Przyjrzyjmy się temu pięknemu pucharowi.
This is John Champion with Jim Beglin to keep me company.
No, tak jak mówiłem, postaram się troszeczkę komentować, troszeczkę opowiadać o grze, troszeczkę mm, skupiać się, czasami nie będę się odzywał, żeby po prostu skupić się, a wygrać te spotkanie. Mm. O, Kaka pierwszy wchodzi, kapitan. Mogłem dać się Casillasa, bo jest lepszym kapitanem, ale nie szkodzi.
And the sound of the UEFA Champions League anthem, a perfect addition to an already electric atmosphere.
Mamy Ronaldo, Giovanni bodajże. Nie wszystkich pamiętam, ale mamy Marcelo.
It's always a big occasion coming to Wembley.
Same gwiazdy. Ciekawe, czy Higuain jest.
Nothing has changed since its dramatic rebuild, the famous Wembley Towers replaced by the iconic arch.
Widzę Ozila, Casillasa, Kaka nie. Higuain nie gra, także będziemy musieli go wpuścić w pierwszej połowie.
But the atmosphere here in this stadium, always special.
Hmm. Piękna muzyka. Przygotowanie, podkład jak e, z prawdziwej Ligi Mistrzów, także... Ale kolorowe buciki. <laughs> Dobra.
Now let's see how both these teams will line up.
Jesteśmy, dobre. Paris Saint-Germain. Nie będę tu przedstawiał składów, możecie zobaczyć sobie składy, jakie grają, ale podejrzewam, że grają cztery trzy trzy, tak. Real Madryt wyjdzie w, z Cristiano Ronaldo i Ozilem. Wyjdzie w jedenastce ze składem bodajże cztery, tak? Dobrze mówię? Muszę spojrzeć, tak. cztery trzy trzy również, tak, tak. cztery trzy trzy. Albo trzy pięć dwa, zależy jak tam kto patrzy, ale dobrze. Cristiano Ronaldo się rozgrzewa, przejdźmy już do gry. I życzcie mi powodzenia. Dobra, zaczynamy.
So, here we go then.
Here we go. Konkretny atak. Postaram się ich trochę przyciść, bo oni mają fajne prostopadłe piłki, Paris Saint-Germain. O, ale nie mówiłem.
Thiago Silva.
Marcelo już się ładnie cofa.
The order of the boot applied.
Wybicie piękne do, do Kaki.
Granero.
Giareno. I pięknie Ronaldo się wysuwa na pozycję, będzie dobiegał.
He's onside.
Cofa się. Dośrodkowanie, Ozil.
Puts it in.
A za mocno nie, jednak jest, będzie dobitka.
Oh, it's a lovely header.
I nie obronił to.
Rebound.
Co za szczęście miał Paris Saint-Germain w pierwszych minutach.
Keeper got his hand to it. Oh, he's latched onto that ball so well.
Już się zaczyna robić gorąco. Real Madryt pokazał.
No joy with the shot.
Ach, zobaczcie tą powtóreczkę, jak to pięknie poszło. I dobitka prosto w bramkarza. No niestety, Ozil nie miał tej zimnej krwi.
Nie szkodzi. Hmm. Ronaldo. Dośrodkujemy tak troszeczkę mocniej.
He sends it in.
Ramos, aj, za mocno. Czy Gerano dojdzie do piłki? A, nie doszłem. Nie dało się. Troszeczkę za mocno puszczona ta piłeczka.
Jallet.
Dobra, muszę tam uważać na te prostopadłe. Ładnie. Ale nie, no jaki faul.
Mistimed challenge.
Tylko nie mów, że będzie żółta kartka.
Looked worse than it was. Free kick.
Nic nie było, przepraszam bardzo.
And indeed it is a yellow card. No hard feelings between the two players, but there was an air of cynicism about the foul.
Za co? Nie ma to jak kapitan fauluje na początku meczu. Już mamy rzut, rzut wolny. No, troszeczkę go ściął, ale piłka została, więc o czym my tu rozmawiamy. Ale niech będzie, no, sędzia ma zawsze rację, niestety. W tej grze nie da się nic skórać.
Knocks it in.
O, ładne wybicie. Już Gerano przejmuje piłeczkę, ale nam zabierają.
Bodmer.
Ajajajajajaj!
Nicely for him.
Potężny strzał prosto w bramkarza. Jakby to...
Good strike, but straight at the keeper.
Jakby to...
Great contact, but he just made it too easy for the keeper by going down the middle.
To troszeczkę poleciało w lewą stronę. To był dobry strzał, ale prosto w bramkarza. Tylko gdyby to troszeczkę poleciało w lewo albo w prawo, to Casillas, Casillas mógłby mieć kłopoty. A tak to mamy rzut rożny.
Ball in. And a skillfully directed header.
Aj, znowu. Ładna odpowiedź P S G.
Really good try, but no goal.
Oh, he couldn't have hit that any better, and any other time it would have sneaked in. That will encourage another try, though.
Wiem, że Casillas wybija. Ja powiem wam, jestem takim małym fanem Realu. Mówię tutaj małym, bo bardzo lubię ten klub.
Here's Marcelo.
To był mój ulubiony klub swego czasu. Robiłem o nim strony internetowe, bardzo się interesowałem, oglądałem wszystkie mecze. No jeszcze na żadnym nie byłem niestety. Ale fajny strzał, ale niestety nad bramką.
Cristiano Ronaldo.
Tak mówiłem, <laughs> nie jeździłem na mecze, bo było albo za daleko, albo za drogo, wiadomo.
No, it's too high.
Ale nie, byłem fanem. Yy, jeszcze za czasów właśnie, yy, jak grał Ronaldo, czy, czy grał Roberto Carlos, Zidane, światowej klasy pomocnik, Makelele, jeden z najlepszych yy, wszechczasów w Realu Madryt, jak dla mnie. Raul, nie wiem czy wspomniałem, mój ulubieniec.
He's got in.
Yy, dzięki właśnie Raulowi zacząłem, zacząłem lubić Real Madryt, ale Kaka przy piłce, uwaga, i nic z tego nie wyszło.
To get Cristiano Ronaldo. Thiago Silva.
Well, that was simply an example of poor vision and awareness.
No i tak wyszło, jak wyszło, że Real sprzedał Makelele, wszystko zaczęło się sypać, to były lata...
The obvious route to take there was in flight, and he failed to spot it.
The flag stays down.
Ajajajajajaj! Pięknie, prawie blisko było. Lata...
Bodmer.
Uuu, uuu, ale bloków, no.
Blocked. It's a solid piece of defending.
Miałem naprawdę dużo szczęścia. Jak mówiłem, zaczęło się wszystko sypać w latach dwa tysiące jeden, dwa trzy, jak oni sprzedali tego Makelele, to był światowej klasy pomocnik dla mnie.
Long ball forward. Silva.
Wślizg, ale był czysty. Tym razem Kaka odbierze piłkę. Tak, piękna kontra.
Picked it off.
Wróćmy do gry.
Now the counter-attack.
Piękne przerzucenie. Gerano, Gerano lekko podaje do Ozila, Ozil z głowy. Wchodzi, nic, nic z tego nie wyszło, ale Kaka już przy piłce, już Kaka będzie dośrodkowywał.
Here's a cross.
Dośrodkowanie, ponownie Ozil i nad bramką.
And he's done well to get his head on that.
Nie umie się wstrzelić Ozil, nie umie.
Good ball in, but he couldn't finish it off.
Jeżeli się nie mylę, to był Ozil.
That was such a good effort, despite the attention of his mark.
Akcje są naprawdę przeprowadzone świetnie.
I thought he did really well there.
Tak, świetnie, tak to wszystko wygląda realistycznie przede wszystkim. Yy, jest tam, jest tam to ładnie dopracowane, nie tak jak to miało miejsce w FIFA, chociaż ja jestem fanem FIFA, to nie mogę powiedzieć.
Here's Thiago Silva.
Yy, to jest moja pierwsza edycja P S A, jaką w ogóle gram, nie?
See?
Oj, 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 błąd, błąd, błąd z mojej strony!
Now he's ready for the shot. And he makes it!
I tracimy brameczkę, no to był taki błąd.
Could that be the goal that guides them to glory?
Ani jednego, ani jednego obrońcy, znaczy...
I wish I'd played with somebody like that. Just give him the ball and let him go on a run.
Moja wina, naprawdę zawaliłem to, ale nie szkodzi, nic straconego, to to pierwsza, pierwsza połowa, gdzie musieli chyba się ustawić
What quality. Absolutely wonderful.
Memorable solo effort that.
ofensywnie. Nie spodziewałem się takiego rozwoju sytuacji. Ładnie to podał, ja oczywiście tym obrońcom obeszłem go, no nie mam jeszcze tej wprawy, jak widzicie, nie ma tutaj jakiejś au-, au-, am-, automatyzacji, przepraszam, automatyzacji, gdzie obrońcy sami odbierają piłkę, trzeba jednak pomyśleć i lekko z kapy, no i niestety Ibrahimowicz i spółka. Mm, tym razem rozpykali obronę Real Madryt, ale nie szkodzi, ja już
Paris Saint-Germain have the all-important opener.
Oh, look, from experience, I can tell you that the first goal is always vital in any final.
przeprowadzę zmianę
It can make such a psychological difference.
taktyczną. Mieliśmy szansę na strzelenie gola, ale nie wyszło nic. Może tym razem.
The ball wide.
A, nic z tego, obrońca wybija piłkę, będzie rzut rożny.
They'll regard that as a decent result. Only a corner.
Ponownie Cristiano Ronaldo, tym razem lekko prawą nogą.
Here's a ball in.
Strzał, nic z tego nie wyszło, już Kaka próbuje odebrać piłkę, już obrońcy Real Madryt muszą się wracać.
Betsy.
Yy, Nuri, Nuri Sahin, Nuri Sahin, tym razem nie dadzą,
The whistle goes to signal the midway point of this game.
nie dadzą dokończyć tej akcji P S G.
Oh, look, it's all too predictable. They're just not mixing it up with any real invention about their attacking play.
Mamy przerwę. Widać, że troszeczkę pod koniec przyciśli nas, no i niestety straciłem brameczkę.
It's got to change.
Just the one goal separates them then.
Nie szkodzi.
It's one nil.
Ja postaram się to zmienić. Gram drugą taktyką. Ronaldo, Gerano. Gerano weźmiemy go, ściągniemy, a wsadzimy Higuaina. On jest naprawdę dobry jak dla mnie. Ustawimy go bardziej na środek i Ozila może bardziej ofensywnie również. O, coś takiego, bo po prostu nic z tego nie wychodzi. I Marcelo wstawimy tutaj, to bo taka mała zmiana będzie. I Alonso na środku, a Marcelo musiałby być, o, coś w tym stylu, na środku, taki defensywny, choć Marcelo nie jest dobry do tego. Zmienimy go na... Hmm... No nie mam pojęcia, no... Khedirę może zmienimy, Marcelo na Khedirę. No niestety, no przegrywamy, no nie chcę robić zmian, połowa, ale musimy, bo ja, jeśli nie strzelimy tej brameczki, yy, posiadanie piłki, musimy to zmienić.
Spróbujemy tak zagrać. Może się uda. I zobaczymy po kolejnych dwudziestu minutach. Wracamy do gry. Piłkę rozpoczyna Higuain, który został zmieniony w przerwie.
So the second half starts, and they're still very much chasing the game.
Ozil. Higuain.
Paris Saint-Germain against Real Madrid.
Ach, jakby ta piłka przeszła, to by mogła sprawić zagrożenie, ale niestety Sahin źle podał.
Armand.
A już obrońcy odbierają piłkę. Khedira nie zdążył, ale do piłki dojdzie Sahin. Nie, też nie zdążył i będzie wybite przez zespół Realu Madryt. Także ruszajmy dalej. Khedira, Khedira do Ozila, Ozil do środka, nie, na boku, do tyłu, do Ramos, Xabi Alonso, Alonso, Alonso do Ronaldo, on na dole z piętki do Ozila, Ozil jeden zwód, drugi, strzał i prosto w bramkarza i Douches, jeżeli się nie mylę, broni bez problemu.
Mesut Ozil. Sergio Ramos. The ball's with Cristiano Ronaldo. Mesut Ozil. The keeper always the favourite there.
Yeah, I'm sure he was trying to place it in the corner of the net, but he's not likely to score by firing straight at the keeper.
Już próbujemy coś zrobić, już próbujemy odebrać piłeczkę.
Higuain.
Higuain, Higuain, Higuain przy piłce, ładne odebranie. Higuain do Ozila, Ozil już tam czeka na Higuaina, on podaje do Ronaldo, Ronaldo jeden zwód i niestety traci piłkę na rzecz obrońców Realu Madryt.
Mesut Ozil. Here's Cristiano Ronaldo. Chance! Loses out in a position of some promise.
Nic z tego niestety nie wyszło.
Almost an hour gone here.
Kolejne zagrożenie, kolejna prostopadna piłka. Albion, czy on zdąży, czy nie zdąży? Jednak zdążył. Minimalnie, ale zdążył.
Booted away. Thiago Silva.
Sahin, Sahin, Ozil za plecy, nic z tego nie wyszło.
Armand.
Znowu próbuje Khedira, Khedira podaje do Higuain.
Mesut Ozil. It's on for him.
Higuain pełny sił, czy uda mu się jednak? Nie udało mu się przejść dwóch zawodników, to było jednak trud, trudne.
Armand. Ball's with Sissoko.
I znowu prostopadła piłka, o czym mówiłem. Bardzo lubią te prostopadłe piłki zawodnicy P S G, ale mamy mało czasu, mamy mało czasu, za chwilę będzie zmiana.
Over the line for a throw-in.
Prostopadłe podanie, tam już wychodzi Higuain.
Higuain.
Higuain, przepraszam, Higuain biegnie prosto, nie dał się przed jednego zawodnika, będzie sytuacja, czemu żaden nie dochodzi, żadnych z kolegów, nie, nie ma nikogo pomocy, dośrodkowanie za plecy, tam stoi Kaka, ale niestety za mocno i nic z tego nie wyszło.
A chance! We have half an hour of this second half.
Próba odebrania piłki kończy się fiaskiem.
Here's Buttner.
Real dzisiaj się jakoś nie może obudzić. Co jest? Spalony, tak. Ładne przyjęcie na klatę, ale mamy spalony.
There's the whistle and the flag up.
Będziemy musieli przeprowadzić jeszcze jedną zmianę.
Just offside there.
Hmm. Przede wszystkim jakąś zmianę taktyczną trzeba przeprowadzić tutaj, bo tu nic nie wychodzi. Long ball.
Musimy grać więcej skrzydłami. No nie mamy, nie mamy za bardzo szans. Jaką taktykę używam? Drugiej, tak, dobrze.
Xabi Alonso.
Mamy mało czasu, naprawdę. Ach, złe podanie.
Now Thiago Silva.
Boję się, że, że przegram ten mecz. Muszę coś zrobić.
Yes.
Ach, faul, Khedira.
No attempt to play the ball. Free kick.
Muszę naprawdę coś zrobić. Musimy zacząć ostatnie dziesięć minut myśleć o strzelaniu jakiejkolwiek bramki, bo może zakończyć się to naprawdę wielkim fiaskiem, jak już wcześniej mówiłem, porażką.
Higuain slides it through.
Pięknie, Khedira podchodzi do piłki.
Can he now find a finish?
Wykończenie nie, no za mocno, jak on mógł to...
Strikes it
Jak on mógł nie trafić?
off target.
Dobra, grajmy dalej, bo to mało, naprawdę mamy czasu, mało. Ozil schodzi, weszedł Fabio Coentrao. To widzę zmiana, e, zmiana bardziej w linii pomocy. I może i dobrze.
And although one side has a lead, it is a slender lead.
Pełny sił pomocnik, może coś pomóc. Ronaldo się rozpędza. A chciał za plecy dojść, ale nie wyszło mu to.
Winning. Oh, it's been cut out.
Ślizg będzie? Nie, nie ma, nie ma żadnego rzutu wolnego.
Here's Nuri Sahin.
Podanie do Kaki. Kaka lubi strzały z dystansu. Strzał!
Ah!
Nic. I będzie dobitka Ronaldo. I niestety nie trafia.
Quick as a flash.
No i mamy doliczony czas gry, ostatnie sekundy.
No, not quite.
Czy uda się jednak Realowi coś zrobić? Wybicie piłki, dwie minuty doliczone. Emocje sięgają zenitu. To będzie ostatnia akcja. Ostatnia akcja w wykonaniu zespołu Realu Madryt albo P S G.
And Forlan.
Przejęcie piłki nie, strata. Nic chyba z tego nie będzie.
Here is Sissoko.
Real chyba przegrywa wielkim fiaskiem.
Here's Lavezzi. A chance!
I jeszcze tracą prawie gola i przegrywamy niestety.
Blocks it. He has blown for full time now.
Przegrywamy te spotkanie.
All their courage and determination that got them this far has come to nothing.
Nie udało się nic zrobić.
A cruel end to what has been a valiant effort.
Niestety.
Well, once they went behind, I just wonder whether the manager can be pleased with himself.
Arbeloa załamany.
I thought he could have done a little bit more to get them back on level terms.
And with that, it's time for me to thank my co-commentator Jim Beglin and to wish you a very good evening.
Załamani zawodnicy. Khedira miał szansę pod koniec. No niestety, no nie jestem zadowolony z, ze względu na porażkę, na... Zobaczmy strzały. Byliśmy troszeczkę lepsi na boisku, troszeczkę więcej posiadania mieliśmy, ale niestety przegraliśmy, nic z tego nie wyszło. No niestety, no musimy obejść się smakiem. Przegraliśmy, straciliśmy głupią bramkę w pierwszej połowie, co spowodowało porażkę. I finał. I puchar ląduje w rękach P S G. Także to tyle z mojej strony. Mam nadzieję, że e, ten finał e, się podobał. Zapraszam już na kolejne, kolejne emocje serii pucharowej. Może tym razem uruchomimy jakąś ligę. Nagram parę arcyważnych, no nie wiem, no jakichś ważniejszych spotkań, jak spotkanie Beniaminka, czy kwalifikacje i tak dalej, i tak dalej. To tyle z mojej strony. Pozdrawiam gorąco i serdecznie. Trzymajcie się, cześć.